Cześć, tu Jarosław. Takie niedzielne grzybobranie. To się rozumie. Zobaczcie, jak posypało prawdziweczkami. Ludzi sporo. Jedyne co słychać to tylko nawoływanie, gwizdanie, a tu żony koszyk wypchany prawdziweczkami. A tu jeszcze takie piękne sztuki. Jeszcze żona mówiła, że gdzieś tutaj jeszcze coś jest. Nic znajdę, to się włączę. Są. Zobaczcie tutaj. Jakie okazy. Piękne sztuki. Także niedzielę można zaliczyć jako udaną. Cześć.